Cześć! Dzisiaj wracamy na tą budowę, także zapraszam do oglądania. Dobra, lecimy na górę. Pokażę Wam, jak to wygląda teraz, obecnie, po urlopie moim. Na drabinkę trzeba wejść. Bang, bang, bang. Hop. Opa. No. I na górze macie tą yy, baterię?
No tak, tam jest. No zobacz.
Zaraz tylko chłopakom dam baterię. No, działa, działa.
No już nie mamy tutaj, nie ma kleju.
No dobra, no to nie chodzi o to. Nawet wiesz, przewiać o to. A, ile tutaj to jest, co nie? A tylko to później. No i dobra, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jeszcze dzisiaj zaraz odpalę drona, także też wrzucę, jak to wygląda z góry, ten dany etap prac. No i co? Tak to mniej więcej wygląda, a teraz Wam pokażę z bliska łacenie. Chłopaki wyłacili całe te strony tutaj do wysokości oczywiście tych, tak jak już wcześniej Wam mówiłem, że tutaj nie, nie dobijałem na razie łat, bo trzeba tą folię, tą membranę podrzucić do góry i jak będą tutaj, jak już będziemy robili te koryta i wyklejali to z membrany E P D M, to wtedy tą folię spuścimy i dołacimy sobie do końca. To jest oczywiście już tak fajnie wszystko powymierzane, żeby tu było wszystko fajnie na gotowo zrobione. Zostało nam tutaj to do, dokleić i tamte dwie strony. Także jeszcze trochę tego kleju pójdzie. No i później na sam koniec jeszcze będziemy musieli doklejać te przody, żeby tu też już nic nie ciekło. Dzisiaj jest piękna pogoda, dlatego można sobie to fajnie wyklejać. No ale jak jest zimno, to wiecie, że no niestety, ale ten klej tak szybko nie odparowywuje i musimy niestety korzystać z zgrzewarki. Zaraz Wam powiem, jaką, jaką mamy zgrzewarkę. Mamy taką zgrzewareczkę To kupiłem od kumpla. On używa Leicestera, tak? Tak to się mówi chyba. No te Leicestera są też fajne, no ale wiecie, mi tutaj, ja tak bardzo często nie grzeję tych membran E P D M zgrzewalnych, dlatego taka maszynka na stanowczo mi wystarczy do moich prac. No, także to zostało nam do wyklejenia. Łatki, wszystko kręcone na wkręty. Wziąłem też do tych łatek na próbę te wkręty nowe od wkrętmetu, y, samopoziomujące, w sensie do ustawiania, no ale wiadomo, że i tak będziemy też podkręcać tutaj podkładki. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda tutaj. Przycisz muzykę. Przycisz muzykę, bo zaraz mnie będą wy-, no, będą mnie banować. No, a tutaj wygląda to tak. Klinowanie podkładeczki. Podkładamy sobie pod spód jeszcze e, papę, widzicie? Tak, żeby wiadomo, jak ona się tutaj zwulkanizuje, e, to dodatkowa szczelność jest, bo wiecie, na tej podkładce tutaj, no to tej szczelności e, nie ma. A jak już jest ta, e, a jak już jest ta podkładka z, z tej, tej papy, to wiecie, ona się później tam ładnie sklei. Gąsiorek będziemy robili na tej zasadzie, że tutaj górę docinamy, jest tak już wyłacone, żeby właśnie było na zero i nie, i nie był widoczny gąsior. No i tak, tutaj tylko podłożymy plasticzek, tak żeby po prostu to było wyżej. No i cała, cały ten szkopuł, żeby po prostu ta wentylacja tutaj była. No, nie wiem, jeszcze zaraz ułożymy, nie wiem czy dzisiaj, czy może jutro ułożymy fragment daszku, to bo tutaj będzie kryty, krycie dzikie, to muszę jeszcze zapytać się pani inwestorki, czy będziemy docinać, no bo ta dachówka jest niestety, ale jest mega, mega nierówna, jak się ją ułoży jedna do drugiej, nawet no mogę to spróbować to zrobić, pokazać, że te dachówki jedna do drugiej nie bardzo pasują. No tutaj nawet macie przykład wręcz doskonały. Zobaczcie, dosuniemy sobie łatę. O, pyk, pyk. I zobaczcie, jak ona, nie wiem, czy to widać. Widać, jak to jest sklina, to wiecie, to te dachówki są wszystko ręcznie robione, także no nie są równe, a jak będziemy mieli to wszystko ścinać i równać, żeby ładnie do siebie dochodziło, no to wiecie, to już będzie kupę dodatkowej roboty, a to nie wliczałem, że tak powiem, w cenę wykonania tego daszku. No.
Także no zobaczymy jeszcze, jak to będziemy robili. Wszystko jest do ustalenia. Także ja tutaj wszystko na bieżąco trzymam rękę na pulsie i ustawiamy, ustalamy wszystko z inwestorką, tak żeby po prostu jej się to podobało. No i żeby też było to zgodnie ze sztuką wykonane. No, jeszcze jak widzicie, nie mamy tutaj płaskiego dachu niestety zrobionego, no ale no nie będziemy już tego nawet czekać, bo nie ma to najmniejszego sensu. Nie wiem, kiedy to będzie robione. Ja chcę jak najszybciej wywiązać się, że tak powiem, ze swojej, swojego zakresu prac. No i tyle. Płyty już obliczone, także czekam, aż przyjadą płyty O S B i zaczniemy też robić od razu skrzynki. Zobaczcie, rogi mamy wszystkie powypuszczane, także już wszystkie mamy połapane. Bez problemu będziemy mogli sobie z tego wszystkiego powychodzić. Pokażę Wam teraz, jak układają się te dachóweczki. Odnośnie, to zobaczcie, tą lekko szlifowałem, to znaczy chłopaki ją wyszlifowali i ułożyli. I zobaczcie, szlifowali ją tylko i wyłącznie pod tym względem, żeby mniej więcej równo leżały. No i wygląda to w taki sposób. Wiecie, no to jest taka nietypowa dachówka, tak jak już wcześniej, z wcześniejszego filmiku się dowiedzieliście. Jest to wszystko ręcznie robione. No i niestety, ale no ona musi być krzywa. No to jak sama nazwa wskazuje, ręcznie robione to nie jest równo, to nie jest maszynowo, idealnie co do milimetra wyrabiane, tylko wszystko jest ręcznie robione. Także to jest cały ambarans w tej dachówce. No tutaj lekko ją przyszlifowaliśmy, także jeszcze w miarę wygląda. No tutaj tych rogów nie ścinaliśmy. Także widzicie, tu są takie lekkie szpary. Ja muszę też inwestora się zapytać, czy w ogóle coś takiego jest dopuszczalnego, jak sobie pani to wszystko wyobraża. A zobaczcie tutaj, ta strona w ogóle już nie jest nic szlifowana, po prostu ułożona na łatach tak jak jest. No i widzicie, jak ona się układa. Nie dość, że tutaj szpary ostre, no to sobie pływa, prawda? Sama sobie pływa, bo po prostu są od spodu mega nierówne. Mogę Wam pokazać. Tutaj lekko szlifowana, już nawet widać, bo po prostu wystają takie garby. O, na przykład tutaj. Ta jest nieszlifowana i zobaczcie. Widzicie, są takie powypalane garby, które po prostu zbić się za bardzo nie da, bo już jedna nam strzeliła młoteczkiem. Tylko po prostu trzeba to wszystko No szlifować, no ogólnie szlifować. Także tak to niestety wygląda. Zobaczymy, które rozwiązanie pójdzie. No wiadomo, że to jest produkt ręcznie robiony, także on sam w sobie no musi być krzywy. No zobaczcie jeszcze, jak to, to tu wygląda. Porównajcie sobie. Widzicie? Ona tu w ogóle nie jest prosta. W ogóle. <laughs> A łaty są idealnie od żyłeczki wypoziomowane do dwóch milimetrów. Także no zobaczymy, co przejdzie. W szlifowanie raczej nie będę się bawił, no bo wiecie, wiecie ile na całym tym dachu tutaj, tam, tam, ile to wszystko się zejdzie. Także raczej szlifować nie będziemy, no chyba że inwestorka sobie zażyczy, no to trzeba będzie odpowiednio więcej kasy za to wziąć, no bo no tutaj chłopaki ten, tą, tą, yy, tą, tą stronę tutaj, tą dachówkę mówili, że we dwójkę yy, trzeba było poświęcić około czterdzieści minut, także wiecie. A to jest tylko samo szlifowanie tak jakby od spodu, żeby ona w miarę ładnie leżała na łatach. A jeszcze jak dojdzie szlifowanie to boczne, żeby dachówka do dachówki dochodziła, no to to już w ogóle będzie no jeszcze, jeszcze więcej czasu pochłaniało. Także no zobaczymy, co, jaka decyzja po prostu padnie. No i to tyle. Chłopaki dalej tamtą stronę, tamtą stronę klinują i ustawiają ponownie. Ta strona już jest wyklinowana, ta strona wyklinowana. Zależy mi najbardziej na tym, żeby jak najszybciej wygrzać te, te membranki. Jeszcze tylko ta strona została do wygrzania, także jeżeli to już będzie zrobione, to wtedy będzie można tutaj już sobie układać dachóweczkę. Także to jest priorytet. Nie wiem, kiedy jeszcze ruszą z tym płaskim dachem, no ale to w sumie nie wiem, czy ja nawet tak nie zrobię, po prostu tych skrzynek nie będę czekał, tylko machnę te skrzynki, ten E P D M, żeby jak najszybciej to zrobić, bo już też wiecie, pogody. No teraz akurat jeszcze w sobotę w miarę ładna pogoda, dzisiaj jest cieplutko, ale, ale no, ale też trzeba, trzeba liczyć się z tym, że jak się grzeje te, te kontrłaty, to no musimy podgrzewać już maszynką, żeby szybciej odparowywał ten klej, bo w zimniejsze temperatury już on tak szybko nie wysycha, tak jak wcześniej kleiliśmy, że hop siup, było dwadzieścia pięć stopni w słońcu, to wysychało od razu. No to słoneczko bardzo rzadko wychodzi teraz, także trzeba korzystać z y, pogody. No, w poniedziałek też ma być ładna pogoda y, i ma być jeszcze ciepło, także ruszamy tu pełną parą i będziemy doklejać tą stronę i tamtą, żeby najzwyczajniej w świecie ta robota ubywała i nas nie hamowała w żadnym stopniu. No, to tyle na dzisiaj. Jeżeli film się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, no i do następnego. Cześć!